Czy ktoś jeszcze pamięta tego pana? Tak, to Damian Bobrowicz. Człowiek o złotym sercu, który w swoim życiu spróbował już chyba wszystkiego. Ale czy aby na pewno? Ja jestem Agu i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jeśli wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę. Gdy dzieci wyjechały na studia, Damian z Małgorzatą przeprowadzili się na wieś, by odpocząć od miejskiego zgiełku. I właśnie dziś, oddając się swojej nowej pasji, którą okazało się być haftowanie, w ten zimowy, spokojny poranek Damian przypomniał sobie o swoich dziecięcych marzeniach, których nigdy nie zrealizował. W swoim życiu był już detektywem, choć wolał wcinać donaty i inne przekąski zamiast pracować. Był strażakiem, ale okazuje się, że inni lepiej sprawowali się w tym zawodzie. Zaznał też bycia politykiem, który sądził, że sposobem na problemy jest rozdawanie pieniędzy, czy lekarzem, który trochę bał się swoich pacjentów. Ale teraz przypomniał sobie, że o żadnych z tych zawodów nie marzył jako dziecko, bo on chciał zostać świętym Mikołajem. Przez lata zupełnie o tym zapomniał, ale teraz już pamiętał. I wiedział, że te święta będą zupełnie inne, bo on, moi drodzy, w tej chwili zdecydował, że spełni swoje marzenie i zostanie świętym Mikołajem. I nie przeszkodzą mu w tym nawet lisy regularnie odwiedzające te okolice. Ale nie za bardzo wiedział, jak to zrobić. I właśnie dlatego potrzebował mnie. Dobra, Damian, czy ty masz jakiś pomysł na to, jak zamienić się w świętego Mikołaja? Nie wiem, czy krzepa akurat i aktywność fizyczna ci w tym pomogą. Na pewno nie. Raczej musielibyśmy pomyśleć o zupełnym zaprzestaniu aktywności fizycznej, bo jakimś cudem musisz szybko przytyć. Jeśli chodzi o Mikołajki, to wkrótce one się odbędą. Będzie zimowa fiesta, w której będziemy musieli wziąć udział i być może sprawdzić się jako Mikołaj. Więc jeśli rzeczywiście to jest twoje marzenie, to myślę, że mogę ci pomóc. Przestań oglądać telewizję, zacznijmy przymierzać jakieś stroje i zobaczmy, czy w twojej szafie w ogóle jest coś, co może się nadać na strój świętego Mikołaja. Czy jesteś pewien, że to jest odpowiedni strój Mikołaja?
Polino! Kupla?
Dobra, ja wiem, że tobie się to podoba.
Yaboy!
Wiem, że czujesz się w tym stroju doskonale, ale to jest niezbyt pasujący strój do świętego Mikołaja.
Witosa!
Nawet Zuzia, która postanowiła was tutaj odwiedzić w tej przerwie świątecznej, raczej twierdzi, że chyba woli się przytulać z mamą i zrobi zaraz jakieś śmieszne fotki na social media, żeby cię po prostu ośmieszyć. Dziewczyny nawet stwierdziły, że będą cię totalnie ignorować, bo ten strój chyba im się nie podoba. Więc może jednak wymyślisz coś innego?
Myślę, że idziesz w dobrym kierunku, ale chyba nie do końca. Z tego, co mi się wydaje, to chyba jest strój, który powinna widzieć tylko Małgorzata. Ani ja, ani widzowie, ani na pewno twoja córka. Nie powinniśmy tego oglądać. Więc może założysz coś na siebie jeszcze? Masz coś czerwonego? O! To jest chyba to. Zdecydowanie Zuzia stwierdziła, że to jest odpowiedni strój i ja tak samo twierdzę. Dajcie znać, czy wy, widzowie, też uważacie, że to jest najlepszy strój. Może nie jest to taki typowy strój Świętego Mikołaja, ale pamiętajmy też, że Damian przy tym wszystkim chce zostać sam sobą. On jest zainspirowany przez twój nowy strój, więc na pewno nam to pomoże w przyszłych działaniach. Podczas gdy Małgorzata definitywnie oddaje się swojej największej pasji, no cóż, jakby przeprowadzka na wieś to nie było jej życzenie, a raczej życzenie Damiana. W każdym razie Zuzia poszła, a ty, Damian, miałeś się poradzić, co jeszcze możesz zrobić, żeby stać się bardziej jak Święty Mikołaj. Czy masz jakiś pomysł? Co ty na to? To niezbyt miłe i w dodatku przyszedł lisek, pewnie będzie coś kradł, ale dobra, mamy teraz ważniejsze rzeczy niż zajmowanie się liskiem. Chyba że chcesz się nim zająć. Może wręcz mu jakiś prezent, na przykład książkę? Igrzyska obżarstwa. Nie wiem, czy to jest dobra lektura dla lisa, który raczej kradnie jedzenie, ale spróbuj. Może następnym razem po prostu przyjdzie troszeczkę bardziej zadowolony i jakby wiecie, nie będzie kradł, tylko stwierdzi, ej, to obżarstwo nie służy mi. Chyba mu się to nie podobało. Jakby to nie był trafiony prezent dla lisa. Mam nadzieję, że byciem Świętym Mikołajem jednak uda ci się troszeczkę lepiej. Okej, research to jest dobry pomysł. Co musi mieć prawdziwy Święty Mikołaj? Strój Mikołaja jest. Worek pełen prezentów, ty masz tylko walizkę, ale jakoś sobie z tym poradzimy. Co jeszcze? Broda! Broda! Mikołaj na pewno ma brodę. Małgorzato, możesz nie przeszkadzać, my tu mamy bardzo ważne zadania. A ty znowu skupiasz się na sobie. I czy ty jesteś flirciarska? Czy ty chcesz teraz podrywać Damiana? Damian naprawdę nie ma czasu. On chciałby się napić z tobą tej kawy, ale dzisiaj, wiesz, musimy się skupić na ważnych zadaniach, bo święta coraz bliżej, a bycie Mikołajem to jest poważne życzenie twojego męża. I tak, mucha nie siądzie. Jak już Damian skończy, to mucha nie siądzie. No i mucha też nie siądzie, jak już Damian w końcu wyniesie śmieci. Czy jesteś pewien, że <laughs> śpiewanie piosenek pomoże ci?
Gatnala shufsi basularen la mitsi sipsi speedol when soup sablad balpen.
Okej. Na pewno pomoże w nawiązaniu znajomości, bo jak się okazuje, lis definitywnie lubi śpiewać.
I lubię, jak ty śpiewasz. Czy ty z tego wszystkiego aż się spociłeś? Może to ten sweter. No dobra, powiem ci tak, możesz robić co chcesz, możesz udać się na odświeżającą drzemkę. Jedyne, czego nie możesz robić, i mam nadzieję, że mnie słyszysz, nie możesz zgalać swojej brody. Jutro masz się obudzić z piękną, bujną brodą. Damian? Damian? Czy to naprawdę ty? Zobacz, jak ty wyglądasz! Wow, najwyraźniej dla chcącego nic trudnego udało ci się wyhodować brodę. Powiem szczerze, wyglądasz naprawdę nieźle. W połączeniu ze strojem to wszystko będzie wyglądało super, ale twoja broda jest zbyt brązowa. Znaczy ja wiem, jeszcze jesteś całkiem młody i nie chciałabym urządzać ci przedwczesnej urodzinowej imprezy. Małgorzata zauważyła twój nowy look i zdecydowanie jej się to podoba.
Rinka Shalbo. Obani. Depne.
Okej, to jest najważniejsze.
Hembobi?
O, wyglądasz jak nowe, świetne auto.
Huh? Oh, Yola.
To był komplement typowo w stylu Małgorzaty, ale my teraz musimy się skupić na wyszukaniu kolejnych informacji. W jaki sposób się postarzeć bez przedwczesnej urodzinowej imprezy. Okej, nie jestem pewna, czy to miejsce, które teraz znalazłeś, będzie odpowiednie, ale możemy tego spróbować. Małgorzato, co ty znowu chcesz? My tutaj pracujemy. Ty, z tego co mi się wydaje, niedługo idziesz do pracy, więc musisz się nad tą pracą skupić. Zobaczmy. Jesteś astronautką i za 27 minut idziesz, a ty jeszcze nawet się nie ubrałaś. Rozumiem, że musisz się chwalić cały czas swoją kulturystyczną sylwetką, ale teraz mamy bardzo ważne zadanie do zrealizowania. I ja wiem, jak to może wyglądać, ale uwierzcie mi, że Damian ma specjalny plan, bo on zamierza napić się postarzającego drinka i liczy na to, że barmanka będzie miała też odmładzającego drinka, żeby później ten efekt odwrócić. Ale wiesz, siwe włosy dodają tylko charakteru, więc chyba w razie czego nie będzie najgorzej. No dobra, Damian jest gotowy, żeby zamówić tego drinka. I nikt się nie spodziewał, że ten drink ma takie działanie, ale Damian wyczytał o tym w internecie. Ostra babunia. I to jest drink, którego Damian się napije, żeby zamienić się w lamę? Nie, Damian, żeby spełnić swoje marzenie o byciu Mikołajem. Tylko nieliczni barmani potrafią tego drinka przyrządzić, więc całe szczęście tutaj na tej wsi, w której w tym momencie Damian z Małgorzatą mieszkają, taki barman jest. Drink podany, Damian pije. I co? Dobry? Pij do dna. Dobrze, jeszcze trochę. Co, nie smakuje najlepiej? I co, czy czujesz różnicę? O, okej. Czy ten drink ci zaszkodził?
Dobrze, że nikt nie zwrócił uwagi na to paskudne beknięcie. Wow, Damian! Udało się! Teraz naprawdę przypominasz świętego Mikołaja! Tak! Twoja broda jest śnieżno-biała! Udało się! Ten plan zadziałał! A to wszystko dzięki niesamowitej barmance. No dobra, możemy w takim razie ruszyć do troszeczkę bardziej skomplikowanej części zadania. Mianowicie musimy sprawić, że przytyjesz. Od teraz koniec z ćwiczeniami fizycznymi. Małgorzata pewnie będzie niepocieszona, bo ona, wiesz, uwielbia aktywność fizyczną i na pewno podoba jej się sylwetka umięśniona, ale jakby wiesz, jest twoją żoną, więc myślę, że przez wiele rzeczy przeszliście w swoim życiu, myślę, że i takiego troszeczkę większego cię będzie kochała i akceptowała. W każdym razie Damian stwierdził, że najlepszym pomysłem, żeby przytyć, będzie jedzenie czekoladowych ciastek. To jest na pewno najlepszy sposób na nabranie masy tłuszczowej, czyli jedzenie ciastek i oglądanie telewizji. Tym właśnie Damian będzie się zajmował w najbliższym czasie i miejmy nadzieję, że uda mu się zrobić to do fiesty, bo wiecie, tak naprawdę czasu zostało naprawdę niewiele, więc musimy skupić się. Musisz teraz jakby, wiesz, nie przestawać jeść. Tymczasem Małgorzata zajmuje się troszeczkę mniej istotnymi sprawami. Odebrała właśnie bardzo dziwną transmisję. Podczas samotnej misji w kosmicznym kwadrancie numer 89, jakim cudem jest tyle kwadrantów? Małgorzata słyszy dziwną transmisję radiową, to nawet nie brzmi jak język Simlish, tylko jakieś głupie bełkoty. Co to znaczy? Małgorzata może podążyć trajektorią transmisji albo ją zignorować. Dobra, Małgorzata, zbadaj to, tym samym może troszeczkę dłużej zostanie w pracy i nie będzie widziała naszych prób przytycia. I nie będzie tym samym się denerwowała, więc lepiej niech się zajmuje kosmitami. Damian, czy ty zamierzasz dać Liskowi to ciastko, które jesz? Okej, nie. Damian dał Liskowi coś zupełnie innego. I to był chyba haft, który wykonał wcześniej. Okej, grunt, że Liskowi się ten prezent spodobał. Czy ty zamierzasz się zaprzyjaźnić ze wszystkimi lisami w okolicy? Na to wygląda. I teraz tak patrzę, czy to już jest pierwsza fałdka? Czy ty miałeś wcześniej tej fałdki? W sensie, nie chcę być osądzająca, ale wiesz, musimy bardzo bacznie obserwować twoje ciało, żeby zobaczyć, czy twój sposób działa. Wiem, że jesteś przekonany, że działa, wiem, że ciastka są przepyszne i ja też chętnie bym zjadła takie czekoladowe ciasteczko, zwłaszcza, że zrobiłeś je wspaniałe. Ale to ty musisz je zjeść i musisz zjeść je wszystkie. Przez cały dzień Lisek liczył na jakikolwiek okruszek ciastek, które tutaj Damian skonsumował. Zobaczcie, ile tutaj jest naczyń. Cały dzień siedział, oglądał telewizję i jadł ciastka. I czy to przyniosło jakikolwiek skutek? Poza tymi fałdkami, które wydaje mi się, że były tu wcześniej, nie zmieniło się chyba nic. Sama nie wiem. Na pewno nie jest to wystarczający efekt.
Postaraj się przy tym sprzątaniu tylko nie spocić, żebyś czasem nie schudł. I tak, Damian stwierdził, że prawdopodobnie oszuka mnie i niby nie będzie ćwiczył, ale tak naprawdę będzie mył każdą rzecz pojedynczo, a tym samym zrobi więcej kroków i spali więcej kalorii. Nie, Damian, musisz sprzątnąć wszystko naraz. O, i teraz mogę być pewna, że przynajmniej nie schudniesz. Dobra, Damian, muszę ci powiedzieć, że to jedzenie ciastek przez cały dzień chyba nie dało żadnych skutków. Nie denerwuj się, nie denerwuj się. Mam plan B. Nie chciałam tego stosować, ale wiem, że ten plan na pewno zadziała. No nie denerwuj się tak, nie denerwuj się, spokojnie. Będziesz świętym Mikołajem. Przyznam szczerze, że nie chciałam tego robić, ale tak jak mówiłam, jakby mamy mało czasu, chciałabym, żeby Damian stał się tym świętym Mikołajem zgodnie ze swoim życzeniem, żeby w te święta był szczęśliwy. A na pewno nie będzie, gdy mu się to nie powiedzie. Jakby już ja znam Damiana, już wiem, że to będzie tak wyglądało. W każdym razie możemy kupić masę instant, czyli miksturę pogrubiającą. Czy ty... Okej, śpiewa serenadę tuż przed wypiciem eliksiru, bo obawia się, że Małgorzata już go nie będzie kochała. Szczerze nie wierzę w to, że tak to się skończy. W każdym razie, Damian, skoro skończyłeś śpiewać, nie podobało jej się. Dobra, to zobaczymy, czy spodoba jej się to. Dobrze, że jesteś pewny siebie. Dobrze, że masz cel przed oczami, bo może ci się nie spodobać ten efekt. No nie idź nigdzie, bo ja chcę widzieć, co się z tobą dzieje. Czy ta mikstura pomoże? O, tak, tak, zdecydowanie o to nam chodziło. I jak? Podoba ci się? No nie poprawiaj okruszków, spójrz na swój brzuszek. Wyglądasz jak prawdziwy święty Mikołaj. No dobra, dajmy mu chwilę, żeby się z tym obył. No bo w końcu to dość duża zmiana. No i zobaczmy reakcję Małgorzaty. Ona specjalnie ubrała strój, w sumie nawet się nie przebrała wracając z pracy, ale okej, ona stwierdziła, że droga do marzeń Damiana to jest coś, co zamierza wspierać i nawet w takiej formie Damian się jej podoba. I że mogłaby gdzieś z nim polecieć? Dobra, Damian, w takim razie, jeśli chodzi o Małgorzatę, to myślę, że tu nie będzie żadnych problemów. Zdecydowanie nie będzie. Na pewno będziesz miał jej wsparcie w momencie, gdy będziesz chciał już jednak wrócić do swojej poprzedniej figury, bo Małgorzata na pewno ci wytrenuje. W sumie to jest już dość późno i wiem, że leci właśnie twój ulubiony serial, więc no dobra, możesz sobie go obejrzeć, ale jutro wracamy do pracy. Wczorajsze ciastka zdecydowanie Damianowi trochę zaszkodziły, ale nie przejmuj się, już nie musisz jeść niezdrowych rzeczy, przynajmniej nie w takich ilościach, bo wiesz, jakby to chyba kwestia po prostu tego, że zjadłeś ich za dużo. Czy ty znowu robisz research?
O, okej, no to musi obyć się bez researchu, chyba że jakimś cudem uda ci się naprawić tego laptopa. No, nie denerwuj się, to stary sprzęt. Ale wiem też, że ty masz zdolności, żeby go spokojnie naprawić, więc nie wiem, dlaczego w ogóle się denerwujesz. Widzisz, zajęło to tylko chwilę i mam nadzieję, że chwilę zajmie ci przygotowywanie prezentów. Tak sobie pomyślałam. Zacząłeś ostatnio malować obraz, ale zupełnie w sumie nic nie namalowałeś, przygotowałeś tylko płótno, więc to będzie jeden z pierwszych prezentów dla innych, no bo przecież Mikołaj daje prezenty, a ktoś musi te prezenty zrobić. Nie wiem w sumie, skąd Mikołaj je bierze, znaczy wiem, elfy je robią, ale ty nie masz elfów i raczej nie zdobędziesz już w tak krótkim czasie żadnego z elfów, więc w tym momencie przygotujesz je sam i na tym dzisiaj się będziemy skupiać. O, powiem szczerze, wygląda bardzo dobrze. Czy ty jesteś zadowolony ze swojego dzieła? Zdecydowanie myślę, że możemy komuś go dać. Na przykład Zuzi? Myślę, że Zuzi może się spodobać. Damian postanowił, że od razu spróbuje namalować kolejny obraz i sądząc po pozie postaci, to może być prezent dla Małgorzaty. Wiecie, Małgorzata uwielbia aktywność fizyczną, Damian doskonale to wie, więc myślę, że to będzie idealny prezent dla niej. Możliwe też, że Małgorzata, która właśnie gra w Simsy, że ona mu podsunęła ten pomysł na prezent. Fajnie, że Damian ma wsparcie Małgorzaty w tych działaniach. To na pewno jest bardzo pomocne, ale Małgorzato, ty znowu odwracasz Damiana od roboty. Już jest 11, a Damian nie wykonał zbyt wielu prezentów. Na pewno będzie musiał skupić się na robieniu jeszcze kilku innych rzeczy. Mam już pewne pomysły, więc na pewno pójdzie to w miarę sprawnie. Ale pora przejść do kolejnych prezentów i tym razem Damian postanowił wykonać rzeźbę. Ta rzeźba chyba będzie dla Tomka. Wydaje mi się, że coś o tym wspominał Damian, dlatego że robi rzeźbę drwala. Chce zmotywować swojego syna i właśnie dlatego robi mu rzeźbę drwala. I wygląda na to, że Damian postanowił też zrobić dzieło swojego życia. Tak wielkiego haftu jeszcze jak dotąd nie próbował wykonać, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. To jest akurat nowe hobby i prawdopodobnie Damian po prostu chce się sprawdzić, więc pozwólmy mu... To się zdarza. Pozwólmy mu kontynuować. Niestety to ukucie palca troszeczkę, troszeczkę go bolało i stwierdził, że jednak dzisiaj już nie będzie kontynuował, więc musimy uznać, że te trzy prezenty, które wykonał w tym momencie, będą wystarczające, w razie czego chyba jesteśmy w stanie jeszcze coś kupić. I jako że Damiana dalej boli brzuch po wczorajszych ciastkach, I dalej jeszcze ma troszeczkę problemów, jeśli chodzi o palec, chociaż szczerze, Damian, patrząc na to, jak uderzysz w klawiaturę, wydaje mi się, że z tym palcem to trochę jednak przesadzasz i symulujesz. No ale tak czy siak, jakby dajmy Damianowi dzisiaj już odpocząć, bo jutro czeka go wielki dzień, wielki test bycia Mikołajem. Już w tym momencie trenuje noszenie worków z prezentami, nosząc worki ze śmieciami. Damian stwierdził, że dzisiaj jest dzień, w którym był wystarczająco aktywny, nie będzie nawet gotował, dlatego zamówi jedzenie na wynos. I jako że nie musi dbać w ogóle o figurę, bo zależy mu na tym, żeby tę figurę utrzymać, to może zamówimy coś niekoniecznie zdrowego i zjemy dość późny posiłek. I niech to będzie pudding? Tymczasem już w tym momencie dostawa stoi pod drzwiami. W sumie ciekawe, jak długo ta pani tutaj stoi, bo nie słyszałam dzwonka. Może dzwonek nie działa. W każdym razie dostawa przybyła i pani, która dostarcza, stwierdziła, że będzie szperać w naszym komputerze. Czy ty sprawdzasz to, co Damian ostatnio przeglądał? Dobra, to może być mikołajowy szpieg. Mam nadzieję, że nie podpadniesz prawdziwemu Mikołajowi. W ogóle nie wzięliśmy tego pod uwagę. Czy upodobnienie się do Mikołaja spodoba się Mikołajowi?
Dwi.
Na pewno jutro się przekonamy, czy dojdzie do bójki, czy raczej do miłej atmosfery.
Farobi Physique. Bazoob.
W końcu nie sądzę, żeby Damian tak naprawdę nie chciał dostać prezentów od prawdziwego Mikołaja. No dobra, moi drodzy, pora spać, bo jutro czeka nas wielki dzień, dzień świąteczny, dzień próby Damiana, na który czekaliśmy, do którego się tak skrupulatnie przygotowywaliśmy. Normalnie nie mogę na ciebie patrzeć, Damian, wyglądasz naprawdę jak Mikołaj. Damian, już jest fiesta, jakby ja wiem, że się cieszysz, okej, obudził się, w końcu się obudził, w chyba nie za dobrym nastroju, w sensie mógł być lepszy. Pogody to dalej jest dobry nastrój, ale dzisiaj ty powinieneś być super radosny. Ale zanim Damian rozpocznie dzień, musi obejrzeć wiadomości, pogodę i wszelkie newsy, które w mieście i na świecie się dzieją. No i musi również zaśpiewać serenadę dla Małgorzaty. To jest ich doroczna tradycja świąteczna. Damian, zaraz potem będziesz musiał naprawić tę umywalkę i najlepiej od razu ją posprzątać.
Oh.
Okej, Małgorzata posprząta, a ty napraw. Dzieciaki już przybyły i chyba przyprowadziły ze sobą kilkoro znajomych, więc troszeczkę nas tutaj jest. Dobra, Damian, czy jesteś gotowy na przystrajanie domu? Poszłam po świąteczne ozdoby na strych. Tymczasem zobaczcie, co tu się wydarzyło. Wszyscy ubrali wspólnie choinkę i nawet ktoś przyniósł jakieś prezenty. Bardzo fajnie. Damian razem z Małgorzatą odpalał oficjalnie lampki na świątecznej choince, którą wspólnie wszyscy ubierali. To ich taka tradycja. To znaczy Damian odpala, a Małgorzata po prostu stoi i patrzy, ale tradycja to tradycja, to już mamy załatwione. W ten sposób prezentuje się przystrojony już dom. Bardzo fajnie. I najwyraźniej Damian stwierdził, że najwyższa Pora przygotować posiłek. Mam nadzieję, że ten okoń jest wykwintnym daniem. To znaczy ja wiem, co robisz, ale jakby jeśli chodzi o fiestę, to tradycją jest zrobienie właśnie wystawnego posiłku, a ty przygotowałeś porcję tylko dla siebie. Nie, Damian, tak nie może być. Znaczy, tak, możesz zjeść ten posiłek, ale zaraz potem musisz przygotować posiłek dla całej rodziny. Coś poszło nie tak z planem i wszyscy stwierdzili, że jednak muszą już iść. No, przynajmniej dzieciaki stwierdziły tak, o nie, chociaż Wojciech, może chociaż ty zostaniesz. Okej, Wojciech niby uczestniczy w rozmowie, ale tak naprawdę robi coś zupełnie innego. Tylko kompletnie nie patrzy w ekran. Więc nie wiem, czy chciałabym, żeby Wojciech został na kolację. Może dobrym pomysłem będzie spędzenie tych świąt tylko we dwoje? W sensie spójrzcie na tę parę. Oni wyglądają naprawdę na szczęśliwych, gdy przebywają w swoim towarzystwie. Pora na wystawny posiłek. Nie, Małgorzato, nie na wynoszenie śmieci. Tak, zostaw to tam, gdzie leży. Możecie spędzić ten worek z... Znaczy, możecie spędzić te święta z workiem śmieci, ale tradycji musi stać się zadość, musicie zjeść wspólnie wystawny posiłek.
Oh.
I porozmawiać o pieniądzach? Nie, to nie jest dobry temat do świątecznych rozmów. Tak, porozmawiajcie o Mikołaju, o tym, jak świetnym jesteś świętym Mikołajem. Znaczy, jeszcze nie dałeś żadnych prezentów i nie pokazałeś tego, jak świetnym jesteś Mikołajem, ale na pewno wyglądasz jak Mikołaj, a to jest coś, co warto docenić.
Oh.
O, właśnie, tak, teraz przypominasz jeszcze bardziej świętego Mikołaja. Małgorzata chyba robi to nieco lepiej, ale jeszcze parę razy powtórzysz i na pewno się od niej nauczysz. Oboje skończyli jeść, więc to oznacza tylko jedno.
Ho, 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 ho.
Dokładnie, Małgorzata, pora na prezenty. Prezentem dla Małgorzaty będzie portret, który Damian dla niej namalował. Nie wiem, czy Małgorzata przygotowała jakiś prezent dla Damiana. Mam nadzieję, że tak, ale Damian jest świętym Mikołajem, więc to jemu zależy na tym, żeby podarować jakiś prezent.
Oh.
I co, Małgorzata, podobał ci się obraz? Zdecydowanie tak. Czekaj, czekaj, czy Małgorzata ma też prezent dla ciebie?
Prezu.
O, ciekawe, co to może być.
Barugi.
Co to jest? Słodka niespodzianka. Damian otworzył świąteczną niespodziankę i odkrył znajdujące się w środku słodycze. Nie jest jednak w stanie określić ich smaku.
Befete Pelsa.
Okej, dość interesujący prezent świąteczny. W takim razie jedyne, co nas czeka teraz, to przygotowanie mleka i ciasteczek. Zupełnie o tym zapomniałam. Małgorzata przygotowała ciasteczka, przygotowała również butelkę mleka dla Mikołaja. Możesz teraz odpocząć i poczekać do północy. Co? Dlaczego zjadasz ciastka? To dla Mikołaja. A, Teraz rozumiem, przecież to ty jesteś Mikołajem, więc w sumie zasłużyłeś na jedno. Ej, kończcie granie, bo przyszedł papcio Mróz! Coś wcześniej miał przyjść o północy, ale okej, jest godzina 20, w takim razie Damian, zapoznaj się z swoim klonem i zobaczymy, kto lepiej robi ho, ho, ho. Czy papcio Mróz, czy ty prawdziwy święty Mikołaj. U nas w Polsce nawet nie ma papcio Mroza, jest święty Mikołaj właśnie, więc masz przewagę. O nie, on nie lubi Małgorzaty. To niedobrze, ale rozsiądźcie się. Może zmieni zdanie, gdy troszeczkę powiadasz mu o tym, jak bardzo byłaś grzeczna w tym roku, sprzątałaś skórki od banana i tak dalej, i tak dalej. Wow! Zrobiłeś na nim wrażenie! Czy teraz będziecie cały wieczór siedzieć i to robić? Damian, Mikołaj poszedł grać na kompie, a ja wpadłam na świetny pomysł! Daj mu prezent! I skoro dzieciaki poszły, to może Mikołaj dostanie dużą rzeźbę drwala, którą przygotowałeś dla swojego syna, ale dla swojego syna zrobisz rzeźbę innym razem, jakby jeszcze będzie mnóstwo okazji. Papcio Mróz przychodzi tylko jeden dzień. Czy spodoba mu się ten prezent?
Whoa! Gribix.
To jest egzamin na bycie prawdziwym Mikołajem.
Yenisich.
Zdecydowanie nie trafiłeś w gust Mikołaja, ale w sumie to nie wiem, co Mikołaj miałby chcieć dostać. Tak czy siak, moim zdaniem egzamin zdałeś, nawet jeśli Mikołaj twierdzi coś innego, więc w sumie może teraz po prostu poproś Mikołaja o prezent i zobacz, co ci da. Coś specjalnego dla świętego Damiana. O, i spodobał mu się ten prezent. Damian, co dostałeś? O ja, Damian dostał od papcia Mroza nowiutki prezent i to tak wielki, że musiał od razu trafić do wyposażenia rodziny. Zapalacz filmy Grillmania. W takim razie Małgorzato? Małgorzato? O nie! Małgorzata obrała inną taktykę, która zdecydowanie podoba się Damianowi. Damian, trzymaj kciuki, żeby Małgorzacie się udało. Trochę to trwało, ale
Oh, yes.
skończyło się tym, że Klemens i Małgorzata nie cierpią się teraz nawzajem. Worek z prezentami papcia był pełen samych najlepszych obiektów, które Małgorzata może znaleźć w swoim wyposażeniu. Tak, zdecydowanie Małgorzata zasłużyłaś na buziaka od Damiana i na świąteczną serenadę. Okazuje się, że bycie Mikołajem to nie jest lekka praca, ale Damian świetnie bawił się w tej roli i cieszył się, że mógł spełnić swoje dziecięce marzenie. Dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Dajcie znać, czy Wam się podobał i jakie prezenty mikołajkowe są na Waszej liście życzeń. Trzymajcie się, miłego dzionka, pa pa.
Canard.